Jestem Gosia Trzcionkowska, a za mną jest żagański pomnik niedźwiedzia Wojtka, którego bardzo lubią dzieci. Niedźwiedź Wojtek to postać prawdziwa. Walczył z armią generała Andersa, między innymi pod Monte Cassino. Po wojnie swoich dni dożywał w zoo w Edynburgu. Niedźwiedź Wojtek to żołnierz drugiego Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Syryjski niedźwiedź brunatny urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Persji i przeszedł z drugim korpusem cały szlak wojenny przez Irak, Palestynę, Egipt, kampanię włoską od Monte Cassino przez Ankonę, Apeniny aż do Bolonii jako żołnierz dwudziestej drugiej Kompanii Zaopatrywania Artylerii. Pomagał żołnierzom nosić skrzynie z amunicją, uwieczniony w kampanijnej odznace rozpoznawczej. Po demobilizacji oddany do zoo w Edynburgu w Szkocji, gdzie zmarł dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Pomników misia Wojtka na całym świecie jest sporo. Ten żagański przyciąga wiele, wielu turystów, którzy przychodzą i robią sobie z nim zdjęcia.